Cześć!
Cześć!
Fajnie, że z nami jesteś. Dzięki temu dowiesz się wielu rzeczy na temat wychowania swojego dziecka lub cudzego, jeśli na przykład jesteś nianią bądź opiekunką, czy dziadkiem bądź ciocią. Dowiesz się, jak edukować, jak kształtować pewne postawy, pewne wzmacniać pewne zainteresowania. Dzięki temu, że tu jesteś, o wiele szybciej dostaniesz wiedzę, której inni będą poszukiwać jeszcze długo, długo w internecie, w książkach. My mamy wszystko dla Ciebie przygotowane w małej pigułce, a może i w większej, kto to wie.
Jeśli jeszcze nas nie znasz, to ja jestem Krzysiek, a to moja siostra Marta.
Cześć!
Razem zbieramy nasze moce, doświadczenia w zakresie edukacji, wychowania i analizujemy to, czego się nauczyliśmy, aby pomóc naszym podopiecznym, naszym uczniom, naszym dzieciom i również Tobie i Twoim dzieciom. Dziękujemy Ci i gratulujemy decyzji, że zdecydowałaś się pobrać naszego e-booka Odkrywanie świata dziecka. W nim znajdziesz sporo przydatnej wiedzy. Czy Twoje dziecko jest geniuszem?
No właśnie, jak to z tym geniuszem jest? Czy wiesz, że badania wskazują na to, że wśród dwu-czterolatków jest aż 98% geniuszy? Zaś wśród 20-30-latków zaledwie 2%? Co więc dzieje się w tym okresie pomiędzy, że tracimy naszą zdolność geniuszu?
No właśnie, jak nie przegapić tego okresu? Co zrobić, aby za 5, 10, 15 lat nasze dzieci były autonomiczne, pewne siebie, dążące do celu i żebyśmy mieli jak największą radość z ich dorosłości, a one żeby były szczęśliwe w swoim dorosłym życiu. O tym będziemy chcieli Ci mówić na naszej stronie, w naszych książkach i kursach.
Serdecznie Cię zapraszamy, jeżeli masz dużo pytań, wiele wątpliwości, czasami wariujesz, bo nie wiesz, jak z tym dzieckiem sobie poradzić, bądź z nami.
Kliknij w przycisk na dół, on przekieruje Cię na naszą stronę, a tam już będziesz miał masę informacji odnośnie tego wszystkiego, o czym dzisiaj mówiliśmy. Fajnie, że z nami jesteś. Cześć!
Dziękujemy!